Cześć, witajcie, to ja, Spanielki zero dziewięć dziewięć. I sorry, że tak długo nie dodawałam filmików, ale tak jakoś po prostu. Właśnie mamy już wakacje i nagrywam ten filmik właśnie z powodu wakacji. Mam nadzieję, że będą dla Was najpiękniejsze i życzę Wam bardzo, bardzo dużo szczęścia w wakacji, żeby było najfajniejsze. No i w ogóle. W wakacji nie wiem, czy będę wchodzić jeszcze na YouTube, ale bardzo postaram się. Może coś jeszcze dodam. Nie wiem, nie wiem. No i w ogóle teraz postanowiłam trochę poprawić oceny, bo właśnie pójdę do piątej klasy po wakacjach. Może będę uczyć się wakacje, nie wiem. Jeszcze się zastanowię. Ale raczej nie spodziewajcie się nowych filmików, niestety. Mm, będę wstawiała gdzieś tak po miesiącu lub w ogóle. Nie wiem, <laughs> zastanowię się jeszcze. No dobrze, a teraz chyba kończę. To cześć, pa pa. Serdecznie pozdrawiam moich kochanych fanów. O ile ich mam. <laughs> Dobrze, pa pa, papatki. Pa pa!